Krzysztof Skiba w ostatnim czasie wzbudza szczególne zainteresowanie mediów. Lider zespołu Big Cyc wywołał spore kontrowersje, gdy poinformował, że po ponad trzydziestu latach małżeństwa postanowił rozwieść się ze swoją żoną Renatą. Równie głośno zrobiło się także o jego w związku z młodszą o dwadzieścia sześć lat Karoliną Kępińską. Para, która szybko ogłosiła zaręczyny, podczas tegorocznych wakacji wyprawiła huczne wesele, na którym bawiło się wielu przedstawicieli gwiazd show biznesu. Wśród nich byli Krzysztof Ibisz, Andrzej Grabowski, Michał Milowicz, Jacek Kawalec czy muzycy z Big Cyc. Sielankę państwa młodych przerwała afera, którą wywołał komentarz pierwszej żony satyryka. Kobieta wyznała, że muzyk wielokrotnie oszukiwał ją i zdradzał. W dodatku była partnerka wokalisty wyjawiła także, że Karolina Kępińska napisała do niej maila, w którym domagała się szybszego rozwodu i pouczała kobietę, jak powinna podzielić ze Skibą ich wspólny majątek. Krzysztof Skiba wciąż nie daje o sobie zapomnieć i w ramach przerwy od prywatnych konfliktów postanowił dosadnie skomentować to, co dzieje się w polskiej polityce. Lider formacji Big Cyc nie mógł się powstrzymać i wbił szpilę nowej minister kultury, którą nieoczekiwanie została była aktorka i gwiazda M jak Miłość, Dominika Chorosińska. Powołanie byłej aktorki na to ważne stanowisko wywołało falę komentarzy. Teraz kij w mrowisko postanowił włożyć Krzysztof Skiba. Kolejny gabinet Morawieckiego, który przedstawiany jest dowcipnie jako rząd ekspertów, to coś w rodzaju drogiej i atrakcyjnej finansowo wycieczki, na którą można się zapisać w biurach partii, zaczął swój kąśliwy wpis muzyki felietonista. Nie wszyscy mają czas i ochotę, dlatego zatrudniono nawet aktorkę z serialu M jak Moher. Po rekonstrukcji rządu mają się tam znaleźć także aktorzy z serialu Klan, Ojciec Mateusz, Na Wspólnej, Ranczo i Czterej Pancerni. Taki skład daje nadzieję, że będzie to rząd jeszcze bardziej śmieszny niż dotychczas, drwi frontman Big Cyc. Komentarz Skiby nie był jedynym głosem krytyki, jaki pojawił się w przestrzeni publicznej po wyborze Dominiki Chorosińskiej na stanowisko ministra kultury. W pewnym momencie w obronie aktorki postanowił stanąć jej mąż. Za żonę trudno mi odpowiedzieć, bo, prawdę mówiąc, nie widzieliśmy się od wczoraj. Nie miałem okazji pogratulować jej osobiście. Ten hejt natomiast, który namnaża się od wczoraj, spotyka nas od dwudziestu lat, więc ja przynajmniej nauczyłem się odbierać to jako frustrację ze strony osoby czy osób krytykujących. Być może wynikającą z zawiści czy z niewiedzy, stwierdził Michał Chorosiński w rozmowie z serwisem Pudelek. Zobacz też, Krzysztof Skiba publikuje zdjęcie z synem Tytusem. Trudna rola bycia ojcem. Krzysztof Skiba pochwalił się ukochaną kobietą. Tym razem nie chodzi o młodą żonę. Żona Skiby zdradziła, w kim podkochiwała się w przeszłości. To znany aktor.